Spróbujmy ten cud i miód. Nic się nie bać, tylko
A my śpiewamy za kurtyną, czy będzie po prostu ciemno?
Za.
Za.
Cały czas śpiewacie za kurtyną i będzie ciemno.
Zakochaj się.
Dobrze!
Bo miłość to taki standard, taki cud i miód. Evergreen, ile jest ten serca standard, wiem, bo co rano się budzę z nim.
Bo miłość to taki temat do śpiewania na głosy dwa, przed nim zwiać rady nie ma, więc improwizuj go tak jak ja.
Do wtóru lekkim myślom swoim zanucisz jak sam Nat King Cole.
A wielka radość weźmie cię na hol, na hol, na hol.
Na wysokiej będziesz fali, trzymając pełnią dłonią ster.
Zatopisz pokład, bracie, tak jak Fred Astaire, Astaire.
A ster, a ster.
Bo miłość to taki standard, taki cud i miód. Evergreen, ile jest ten serca standard, wiem, bo co rano się budzę z nim.
Bo miłość to taki temat do śpiewania na
Głosy dwa, przed nim zwiać
A?
zwiać.
rady nie ma, więc improwizuj go tak jak ja.
Odnajdziesz w sobie taki feeling, odnajdziesz w sobie taki swing.
Jakby ci bracie Louis Armstrong sam dał cynk, dał cynk.
W jaki mig będzie życia będziesz muzykiem, który pruje w przód.
I swą solówkę przebojową gra. Bez nut, bez nut. Miłość to takie święto, co przydarza się w szary dzień i każe żyć. Dobrze wiem to wiem i odgania precz smutku cień.
Bo miłość to taki standard, taki cud i miód.
Evergreen, ile jest ten serca standard, wiem, bo co rano się budzę z nim. To by było to, to już cały sposób. To by było to, a ty, a ty z nim rób co chcesz. Chcesz to odrzuć mu, chcesz to go zastosuj. I niech z tobą standard ten ktoś gra, a najlepiej ja.
No co ty, dziewczyno, ty, ty chyba sobie żartujesz, przecież, przecież to ja mam doświadczenie sceniczne.
Rzeczywiście tak. Wiele do powiedzenia. To spójrz lepiej na siebie, jakby się
No. No to wam wyszło najlepiej.
Dobrze będzie!
Jak to wam wyszło, to się...
Świetne!
Na zachód. Za to Magda jest w Madrycie i wychodzi Hiszpana. Maciek w grudniu stracił życie, gdy chodzili po mieszkaniach. Janusz ten, co zawiść budził, że go każda fala niesie, jest chirurgiem, leczy ludzi, ale brat mu się powiesił, ale brat mu się powiesił.
Kropelka żalu, której winien jesteś ty. Nieprawda, że tak miało być, że warto w byle pustkę iść. To wciąż za mało, moje serce, żeby żyć. Uciekaj, skoro świt.
Jestem przekonany, że będą to dla Państwa nowe, prawdopodobnie nieznane dla co niektórych doznania. Dla tych, którzy są z nami po raz pierwszy, bo jest to druga edycja przeglądu, ale dla tych, którzy są z nami po raz pierwszy, będą to nowe doznania. I teraz, drodzy Państwo, co istotne, zależy nam na tym, abyście Państwo poznali rzeczywiście ten świat ciemności na tyle, na ile jest to w naszych warunkach piwnicy teatralnej możliwe. W związku z powyższym bardzo prosiłbym o niekorzystanie ze smartfonów, o włączenie tak zwanego trybu samolotowego, bo zabieramy Państwa w podróż. Na pewno po, po, polecicie podczas dzisiejszego koncertu, więc prosimy o nieużywanie smartfonów. Niemniej jednak bezpieczeństwo, Szanowni Państwo, jest najważniejsze, ponieważ yy, my, Fundacja Wygrajmy Razem i Pałac Kultury Zagłębia, jako organizatorzy tego projektu, jesteśmy za Państwa odpowiedzialni. Gdyby ktoś z Państwa poczuł się w ciemności niekomfortowo, gdyby ktoś z Państwa poczuł się słabo, proszę Państwa, proszę się nie wahać, tylko sygnalizować głośno. My w tym momencie przerywamy koncert, oświecamy światło. Proszę nie zważać na nic, dlatego że chcemy, żebyście Państwo byli pełni wrażeń, ale wyszli z tego obiektu dzisiaj cali i zdrowi. Także proszę się naprawdę nie przejmować, jeżeli ktoś się po prostu źle poczuje. Bardzo prosimy, żeby to głośno sygnalizował. My w tym momencie przerywamy, oświecamy światło i będziemy oczywiście reagować. Pozostaje mi Państwu życzyć przyjemnych wrażeń i e, pięknego, pełnego muzyki wieczoru.
Chyba się udało. Udało się. <laughs> Haha, no, mówiłem, rachu ciachu i postrachu. Ciemność, widzę ciemność. Ciemność widzę. Ciemność, widzę ciemność. Ciemność widzę. Ciemność, widzę ciemność. Ciemność widzę.
Solówkę przebojową gra, bez nut, bez nut.
Korzystając z tego, że jury udało się na narady, będziemy dla Państwa takim czasoumilaczem. Przygotowaliśmy króciuteńki koncert.
Wstrzymaj wahadło, wróć do swych marzeń, setek okruchów, zbuduj witraże, ozdobią okna kapliczki życia. Gra nieskończona, wciąż do odkrycia, jest jeszcze wiele kart. Wstrzymaj wahadło, nie niszcz swych marzeń, tego co było. Porzuć cmentarze, nowe rozdanie, zła passa minie, stajesz na progu życia świątyni. Znowu o wszystko grasz, znowu o wszystko grasz, znowu o wszystko grasz. Dziękujemy Państwu bardzo.
Zanim poproszę jury, to zdradzę pewną tajemnicę, którą udało się dosyć długo utrzymać i myślę, że nikt tutaj na sali, wśród licznie zgromadzonej publiczności tego nie wiedział, że pod scenicznym pseudonimem Hebe skrywała się Natalia Siekierka z Katowic. Kalina to Klaudia Szczepanik z Dąbrowy Górniczej. Poznajmy Larę. Lara to Maria Stasiak z Sochaczewa.
Ten tajemniczy, dziwny pseudonim Ezreal skrywał Kamila Kiliana z Magnuszowic. Morgana to Natalia Kawszyn z Płocka. No i Azus. Azus to Zuzanna Dudek z Warszawy. Oto nasz skład jurorski. Pani Klaudia Borczyk, instruktorka wokalna służąca głosem w wielu projektach muzycznych. Pani Agata Widera-Burda, śpiewaczka operowa, solistka w chórze Filharmonii Częstochowskiej Collegium Cantorum i przewodnicząca jury pani Danuta Błażejczyk.
Mimo że obrady były burzliwe, to prawda, że byłyśmy jednomyślne? Jednomyślne. Śpiewają, co jest dla mnie bezcenne, że śpie- to są ich autorskie wykonania, czyli śpiewają nie tak jak kopie, tylko śpiewają swoimi własnymi emocjami. Tylko wtedy może być artysta, jeśli śpiewa od siebie, a nie energią taką zapożyczoną od Beyoncé albo kogoś innego.
Miejsce trzecie. Maria Stasiak. Drugą nagrodę zdobył Kamil Kilian. Laureatką pierwszej nagrody w drugiej edycji Przeglądu Wokalnych Talentów Muzyka Wyobraźnia Ciemność została Natalia Kawszyn.
Świat. Patrzysz nie najweselej, masz tyle lat, co ja. O sens swoich słów, swoich dróg, przekraczając próg, codziennie pytasz, przyjacielu. A ja, ja mam dla ciebie sposób, jak rozwiać
Myśli złe, bo gdy średnio jest, szaro jest, to wiesz. Wiesz co? Zakochaj się.
Bo miłość to taki standard, taki cud i miód. Evergreen, ile jest ten serca standard, wiem, bo co rano się budzę z nim.
Bo miłość to taki temat do śpiewania na głosy dwa, by przed nim zwiać. Rady nie ma, więc improwizuj go tak jak ja.
Do wtóru lekkim myślom swoim zaciuszysz jak sam Nat King.
A wielka radość weźmie cię na hol, na hol,
Na hol, na hol. Znów na wysokiej będziesz fali, trzymając pełną drogą ster.
Zatupiesz podkład, bracie, tak jak ster, a ster, Bo miłość to taki standard, taki cud i miód.
A ster, a ster.
Evergreen, ile jest ten serca standard, wiem, bo co rano się budzę z nim.
Bo miłość to taki temat do śpiewania na głosy dwa, by przed nim zwiać. Rady nie ma, więc improwizuj go tak jak ja.
Odnajdziesz w sobie taki feeling, odnajdziesz w sobie taki swing.
Jakby ci bracie Louis Armstrong sam dał cynk, dał cynk.
Dał cynk, W wielkim big bandzie życia będziesz muzykiem, który pruje w
I swą solówkę przebojową gra.
Bez nut,
bez nut, bez nut. Bo miłość to takie święto, co przydarza się w szary dzień i każe żyć. Dobrze wiem, to wiem i odgania też płód.
Bo miłość to taki standard, taki cud i miód. Evergreen, ile jest ten serca standard, wiem, bo co rano się budzę z nim. To by było to, to już cały sposób. To by było to, a ty, a ty z nim rób co chcesz. Chcesz to odrzuć go, chcesz to go zastosuj. I niech z tobą standard ten ktoś gra, a najlepiej ja.
No ty dziewczyna, to ty chyba sobie żartujesz,
Ale jak to no ale
Dziewczyna na koncercie jesteśmy. Ej, właśnie śpiewamy. Cisza! No.